Gdzieś pod śniegiem najpuszystszym, gdzie mróz tęgi wartę trzyma, wraz z czterema córeczkami mieszka jejmość, pani Zima. Sopelkami w kuchni pali, srebrną gwiazdką ogień wznieca i ze śniegu pulchne ciasta piecze w swoich mroźnych piecach. Co dzień tuż przed lustrem z lodu z córeczkami w izbie siedzi i je razem z nimi porcje smakowitej gołoledzi. Gdy dziewczynki po obiedzie są dosyta najedzone, daje im styczniowe lody, posypane drobnym szronem. Kiedy się już do snu kładą, to otula je zawieją. Wtedy miło im, gdy zimno, gdy je mróz do szpiku przejął. Pomagają zimie córki dopilnować, by śnieg prószył i szyć krzewom, drzewom, chatom mnóstwo białych kapeluszy. Jedna córka zwie się Śnieżka, druga imię ma Śnieżynka. Trzecia córka to Śniegusia, a ta czwarta Śniegulinka. Lecz gdy ciepłe zalśni słońce, wtedy zima jej córki zaczynają trząść się całe i dostają gęsiej skórki. Potem lód na rzece taje, z każdym dniem ubywa śniegu. Zmyka zima z córeczkami na północny biały biegun. Ale póki mróz na dworze, póki śnieżny wiatr nie zamilkł, gdzieś pod śniegiem żyje sobie jejmość zima z córeczkami. Jedna córka zwie się Śnieżka, druga imię ma Śnieżynka, trzecia córka to Śniegusia, a ta czwarta Śniegulinka.